Dzień dobry wszystkim. Zapraszam na drugi filmik o piwoniach. Dzisiaj witam się moją ulubioną piwonią Jan van Leeuwen. Tym razem pokażę piwonie, które zakupiłam jesienią w dwóch polskich szkółkach. Piwonie są zgodne odmianowo, rozkwitły w tym sezonie i jestem z tych zakupów bardzo, bardzo zadowolona. Podam też kilka praktycznych porad, jak uprawiać te piękne byliny. Powiem również, jak je chronić przed chorobami. Zapraszam. A oto i moje zrealizowane marzenie. Piwonia Pastelegance. Kupiłam ją dopiero jak znacznie potaniała. To jest piwonia, którą każdy powinien mieć w ogrodzie. Takie must have. Bardzo się ucieszyłam, kiedy wypuściła 4 pąki, mimo że karpa była nieduża. Kolor naprawdę jest niesamowity. Bardzo rzadko spotykany wśród piwonii. Taki jaśniutki łosoś. Nie ma żadnych odcieni różu, nie ma też żółci. Przekwita blado-kremowo. Nie tylko kolor, ale i kształt kwiatu jest bardzo szlachetny, począwszy od ledwo rozwiniętego pąka aż do formy pełnego rozkwitu. Rośnie w pełnym słońcu na brzegu rabaty, ponieważ należy do tych niewysokich. Posadziłam ją na brzegu rabaty, ponieważ chciałam ją także wyeksponować. Oczywiście w pierwszym roku po posadzeniu jeszcze nie pokazuje całego swojego piękna. Kwiaty mogą nie być jeszcze w pełni wykształcone. Piwonie już tak mają, że kwiat jest w pełni wartościowy, a kolor właściwy dopiero w trzecim roku po posadzeniu, jak piwonia się w pełni ukorzeni, ale na to trzeba jej dać trochę czasu. Jednak piwonia Pastelegance już teraz jest piękna, chociaż kwiat za rok na pewno będzie i większy, i pełniejszy. A teraz kolejny ciekawy kolor piwonii, koralowy. To piwonia Coral Sunset, która wbrew obiegowej opinii u mnie nie śmierdzi rybą. Jest wręcz całkowicie pozbawiona zapachu. Kierując się opinią, posadziłam ją nieco dalej od ścieżki, obawiając się jej nieprzyjemnej woni. Ale widzę, że to było zupełnie niepotrzebne. Coral Sunset rośnie wysoko, ma sztywne łodygi, nie pokłada się, więc nie potrzebuje podpory. Kwiat ma duży, o zmiennych kolorach, co dodaje jej tylko uroku. Najciemniejsza jest w pąku, rozkwita wyrazistym koralem, który w słońcu blednie, nabierając kremowych odcieni. Dlatego też tę piwonię można sadzić równie dobrze w półcieniu, wtedy dłużej zachowuje swój ciemny, koralowy kolor. Kształt kwiatu też ma ciekawy, rozkłada się bardzo ładnie, jak gerbera.
Warto posadzić ją w ogrodzie, chociaż jedną piwonię z tej serii. Ja mam Coral Sunset. Jest jeszcze bardzo podobna do niej Coral Charm, która również jest popularna. Te piwonie nie mają specjalnych wymagań, są odporne na choroby grzybowe i szybko wchodzą w okres kwitnienia. A teraz mamy kolejną nowość w moim ogrodzie, to piwonia Red Glory. Uważana jest za nieco kapryśną i skłonną do łapania chorób grzybowych. Dlatego na wszelki wypadek posadziłam ją na bardzo suchym stanowisku obok świerka omorika. Jak na razie nic złego z nią się nie dzieje, chociaż sadziłam ją w grudniu, a więc w czasie, kiedy piwonii nie należy sadzić. Jest to termin mocno spóźniony. Ale jeżeli spełni się pewne warunki, to nawet grudniowy termin nie jest straszny. Ja po prostu zaraz po otrzymaniu tej piwonii posadziłam ją do gruntu, nie przetrzymywałam ani w domu, ani w innym miejscu, bo to zawsze jest pewne ryzyko. Nie zawsze są to odpowiednie warunki dla piwonii. Zakwitła 4 kwiatami, chociaż jest na razie niska, bo to jednak jej dopiero pierwszy rok. W przyszłym sezonie, kiedy się wzmocni, będzie dużym krzaczkiem. Jeżeli jest ktoś zainteresowany funkią rosnącą tuż za piwonią, to jest funkia o nazwie First Frost. No i proszę spojrzeć, jakie cudo, a jak pachnie. To Madame de Verneville, jedna z najmocniej pachnących piwonii. Pierwszy rok u mnie, nie miałam nawet pojęcia, że jest taka piękna. Jest to stara francuska odmiana François Cruza z 1885 roku. Warto jej poszukać i posadzić u siebie. Kwiat jest już w pierwszym roku dosyć duży, ładnie wypiętrzony, chociaż w przyszłym roku będzie taki właściwy, ale zapach jest fantastyczny. Jeżeli ktoś szuka piwonii takiej naprawdę czerwonej, wpadającej nawet w czarny kolor, to Buckeye Belle jest piwonią odpowiednią. Rośnie u mnie drugi rok i proszę popatrzeć, jaki ma piękny kolor i kształt kwiatu. A nie jest to wcale jakaś droga i wyszukana piwonia, raczej tania, łatwo dostępna, tylko mało znana, a naprawdę zasługuje na to, by rosnąć w każdym ogrodzie. Pięknie zamyka swoje kwiaty na noc, a rano rozchyla swoje czareczki, ukazując żółty środek. To jest bardzo odporna piwonia, chociaż tak jak wszystkie w moim ogrodzie otrzymała wiosenną ochronę przeciwgrzybiczą. Ponieważ nigdy nie wiadomo, jaka będzie wiosna, a może być też mokra i zimna, co nie bardzo służy piwoniom, Dlatego jeszcze w kwietniu albo na początku maja opryskuję piwonie i róże również środkiem przeciwko chorobom grzybowym. Najczęściej jest to albo Skora, albo Switch, albo jeszcze jakiś inny środek. Dzięki temu jednemu zabiegowi jestem pewna, że moim piwoniom nic się złego nie stanie, że nie będą chorowały, nie będą zasuszały pąków kwiatowych, a ich liście będą piękne aż do jesieni. Natomiast teraz na początku czerwca muszę piwonie podlewać. Długo nie było deszczu, w ogrodzie jest bardzo sucho. Aby piwonie dłużej kwitły i nie więdły, trzeba im dać po prostu wody. Teraz, kiedy kwitną, jeszcze ich nie nawożę. Trzeba z tym poczekać do końca kwitnienia, a również wtedy daję nawóz potasowy, dzięki któremu w przyszłym roku będą pięknie kwitły. Można też opryskać piwonie nawozem do roślin kwitnących. Ale o nawożeniu opowiem szczegółowo w kolejnym odcinku. Ostatnia nowość w tym odcinku to piwonia Lemon Chiffon. Śliczna, jasno-żółciutka o dużych kwiatach, ale myślę, że dopiero za rok pokażę cały swój urok, ponieważ będą kwiaty mocniej wypełnione. Ale i tak już mi się podoba. Jest to trzecia moja żółta piwonia po piwonii Młokosiewicza, Barceli. Trzecią jest Lemon Chiffon. Na koniec chciałabym pokazać starą odmianę, tak zwaną babciną, która jest bardzo popularna w ogrodach, ale mało kto zna jej nazwę. Ta wczesna piwonia bardzo pachnąca, a nazywa się Edulis Superba. Cechą charakterystyczną jest też jej kryza z nieco jaśniejszych płatków. Pięknie się wypiętrza, tworząc kulę kwiatową, no i ma bardzo duże kwiaty. Trzeba ją podpierać, bo przewraca się pod ich ciężarem. Ma też masę pąków bocznych, dzięki którym kwitnienie trwa dosyć długo. Na koniec filmu znów piwonia Jan van Leeuwen, która jest tak piękna, że chciałoby się na nią ciągle patrzeć. Mam nadzieję, że moje filmiki o piwoniach zachęcą wszystkich oglądających do wzbogacenia swojego ogrodu o nowe odmiany. Piwonie wciąż kwitną, cieszą nas teraz odmiany Itoh i te ze średniego okresu kwitnienia, które przedstawię w następnym filmie. Do zobaczenia.